21 maja 2007 roku niejaka Patricia Lyons, mieszkanka miasteczka Jackson w stanie Wyoming w Stanach Zjednoczonych, zniknęła bez śladu. Po 4 dniach poszukiwań jej przyjaciółka, niejaka Bella, zaskoczyła tamtejsze media, oświadczając, że Patricia utrzymywała, że otrzymuje wiadomości telepatyczne od kosmitów. Te rewelacje potwierdziła zresztą sama zaginiona, która dała znak życia po około tygodniu, gdy znalazła się w miasteczku Kirkland Lake w kanadyjskim Ontario. Policja nie była w stanie zrozumieć, w jaki sposób zdołała ona przejechać ponad połowę kraju, pozostając zupełnie niezauważona przez blisko tydzień. Szczególnie, że jej zdjęcia były rozsyłane do wszystkich pobliskich stanów. Nie dało się jednak zaprzeczyć, że kobieta była cała i zdrowa, a po swoim udanym powrocie zaczęła snuć niesamowitą historię na temat jej pobytu w obcej bazie kosmicznej. Jak twierdziła, przez blisko 2 miesiące otrzymywała telepatyczne wiadomości od nieznanych istot, a w noc zaginięcia kobieta po prostu otworzyła oczy i zobaczyła, że nie jest już w swojej sypialni, a raczej w czymś na kształt rury umieszczonej w podłużnej hali z licznymi dziurami w ścianach. Wiele z nich było zajęte przez rozmaite istoty pozaziemskie, a nawet innych ludzi. Dziewczyna zdołała się wydostać, a nawet natrafiła na 3 stworzenia podobne do ośmiornic lub kałamarnic. Stwory miały być ubrane w czarne kombinezony, a na ich głowach znajdowały się specjalne urządzenia, które zdaniem kobiety służyły im do oddychania. Na jej widok kosmici przestraszyli się, zmienili kolor z zielonkawego na czerwono-fioletowy i rzucili się do ucieczki. Ostatecznie natrafiła ona na dobrych kosmitów, którzy po wskazaniu stosownego układu gwiezdnego odprowadzili ją z powrotem na Ziemię. Zabrali oni jednak wcześniej próbki jej paznokci, krwi oraz włosów. Mimo iż ta historia brzmi absurdalnie, najdziwniejsze dopiero przed nami. W 2011 roku, a więc zaledwie kilka lat po odnalezieniu jej w Kanadzie, Patricia Lyons ponownie zaginęła. Tym razem nikt nie zdołał już jej odnaleźć. Oczywiście powodów jej zaginięcia mogło być multum, ale biorąc pod uwagę jej kontrowersyjne historie, wielu ufologów wierzy, że kobieta podróżuje obecnie wśród gwiazd. Jaka jest wasza opinia? Podzielcie się nią poniżej w sekcji komentarzy.